Naruto, czy znowu jesteś głodny i myślisz o jedzeniu?
Tak, ogórek!
Słuchajcie, mam dla was fajną, fajną misję, wiecie?
Pójdę na nią tylko jak spotkamy ogórka.
Nie będzie ogórka.
Dlaczego?
Wolę pomidory.
Pomidory są niedobre.
Proszę mu nie wierzyć, Kasia i Tomek zabrali mu szczęśliwe skarpetki, no i tak to się kończy. Naruto, chodź ze mną. Naruto, Kasia i Tomek zniszczyli twoje skarpetki.
Ale jak to? One były moje. Nie wybaczę im tego. Jak oni mogli? One były moje.
Wypłoszu, powiedziałem mu o skarpetkach.
Kasia i Tomek zapłacą za to, zrobili z moimi skarpetkami.